Bardzo istotnym elementem w leczeniu niepłodności, tym może najprzyjemniejszym często, jest sprawdzenie skuteczności tego leczenia, czyli oznaczenie beta H C G, czyli hormonu, który wskazuje nam, czy jest ciąża, czy nie. Oczywiście, jeżeli jest test pozytywny, cieszymy się bardzo wszyscy, łącznie z beneficjentami. No, gorzej jest, jeżeli ten test jest ujemny, ale tutaj nie należy się martwić, dlatego że często jest to początek drogi i wymaga to wytrwałości. Jednorazowe oznaczenie tego testu trochę mało nam daje, dlatego że trzeba oznaczyć jego dynamikę wzrostu. To znaczy, jeżeli po in vitro oznaczamy test praktycznie po dziesięciu dniach, y, od transferu. Dlaczego? Dlatego, żeby pominąć wpływ, dodatni wpływ na ten test leków, które pacjentka najczęściej wcześniej, y, wcześniej brała. Oczywiście test taki wykonujemy też po naturalnym zajściu w ciążę, czy też po inseminacji, przy czym to trzeba wykonywać go w odpowiednich ramach czasowych, żeby też nie, nie było wpływu leków, które najczęściej są stosowane wcześniej. I wtedy, żeby nie był to test pozytywny fałszywie. Jeżeli chodzi o test, to co już powiedziałem, interesuje nas dynamika wzrostu. Przede wszystkim test taki, jeżeli wykonywany jest pierwszorazowo, następnie powinien być wykonany po tygodniu następny test i wtedy widzimy, jakie są wartości przyrostu. Przy czym beta H C G rośnie praktycznie do dziesiątego, dwunastego tygodnia i potem następuje spadek, czyli rośnie do momentu, jak łożysko zaczyna się wytwarzać i przejmować funkcje hormonalne.